Witam Was na kanale Krzysztof PL. Dziś ponownie znajdujemy się w województwie warmińsko-mazurskim, we wsi Nowakowo, gdzie w piątek 7 lipca odbyła się akcja rozbiórki starego mostu pontonowego, który służył mieszkańcom tej miejscowości przez 45 lat, zastępując wcześniej tu użytkowaną przeprawę promową. Odwiedziłem to miejsce z kamerą na drugi dzień po rozbiórce, aby pokazać koneserom i ciekawskim, jak wygląda z bliska taki most w kawałkach i gdy już leży wyciągnięty z wody na lądzie. Za chwilę nie będzie takiej okazji, gdyż zapewne zostanie stąd szybko usunięty, aby nie przeszkadzał w dalszych pracach nad obudową rzeki Elbląg. I a propos obudowy, dla nowych widzów przypomnę, że jesteśmy na obszarze budowy drugiego etapu przekopu Mierzei Wiślanej, która to jest kontynuacją budowy kanału przez Mierzeję Wiślaną i w skrócie polega na obudowie brzegów rzeki Elbląg oraz budowie najdłuższego mostu obrotowego w Polsce, który od 5 lipca zastąpił tę właśnie mocno wysłużoną konstrukcję. Inwestorem jest tu Urząd Morski w Gdyni, a generalnym wykonawcą firma Budimex. Zobaczcie, jak rozebrany most wygląda z bliska, a ja dziękuję wszystkim wspierającym ten kanał. Zainteresowanych dołączeniem do tego zacnego grona zapraszam do opisu pod filmem. Miłego oglądania!